Cześć, dzień dobry, witam w dniu trzeciego grudnia. Jestem już po pracy, także tak, przeżyłam ten dzień i prosiłam, żeby czwartek był fajny, spokojny i rzeczywiście był, ale do połowy. Ach. Dzisiaj mam bardzo ambitny plan, żeby posprzątać w końcu w szafie, ale nie wiem, czy mi się uda. <laughs> Ja jestem, jak widzicie, w mojej mikołajkowej bluzie i... Ojej, muszę wyciągnąć moją drugą i trzecią bluzę, bo mam trzy bluzy razem. Chyba trzy mam bluzy, więc muszę je wyciągnąć i właśnie muszę je znaleźć w tej czeluś-, tej czeluściach tej szafy, a tam jest wszystko i nic. Dosłownie. Wszystko i nic. Masakra. Jedna wielka masakra. Tak jak powiedziałam, biorę się dzisiaj za szafę, więc opróżniamy ją. Wszystko wyrzucam na łóżko i wtedy będę przebierać, układać, bo po prostu to jest jedna wielka tragedia. Jak to otworzę, to masakra. Nigdy nic nie mogę w niej znaleźć. Serio? Taki syf. Ręce mi opadają. Szukałam jej ostatnio. I co? Najpierw zajmę, zajmę, zajmę się e, tymi oto półeczkami. Jeszcze je przetrę z kurzu, tak żeby na pewno nie było nic syfku, a resztę potem ogarnę. Tego zdecydowanie jest za dużo. No. Dobra, zobaczmy w ogóle, co ja tutaj mam za spodnie. Aha, to są takie spodnie, które w sumie noszę rzadko, ale jeszcze je sobie trzymam, e, bo są to takie spodnie, wiecie, na cieplejsze dni, bym powiedziała. Ta sukienka też jest bardzo ładna, ona jest prześliczna. Jest taka zwykła, prosta, tylko ma taką y, granatowa i ma tylko taką zwykłą srebrną nitkę. Czekajcie, tutaj dam. Op.
Ja mam tylko taką srebrną nitkę, ale ja się w nią już nie zmieszczę. Na razie ją odłożę na, do ubrań takich, które <laughs> może założę, jak schudnę. Ale powiedziałam sobie, styczeń, zaczynam. Mam nadzieję, że siłownie będą otwarte, że tak troszeczkę wrócimy do normalności, bo już mnie strasznie irytuje ten wirus i chcę tej normalności, naprawdę, bo, bo to jest już, już nie do wytrzymania. Tu jest też sukienka taka e, zimowa, ale to jest rozmiar X S i ona jest ogólnie bardzo wąska. Ona jest taka fajna, e, też ją bardzo lubię, ale to no niestety nie, e, nie na chwilę obecną, na to jak, jaką mam w chwili obecnej e, figurę, bo mm, mm, mm. Tu, o, tu jest, słuchajcie, bluzka, której ani razu nie miałam założonej, a kupiłam ją w lumpie, bo ona jest taka imprezowa. I wiecie, ja nigdy takich bluzek nie kupowałam i nigdy takich bluzek nie miałam, ale czasami jak gdzieś wychodziłyśmy z dziewczynami, czy, czy w ogóle gdziekolwiek wychodziłam na jakąś taką ala imprezkę, to nigdy nie miałam. I teraz sobie taką kupiłam i słuchajcie, znaczy teraz, kupiłam ją właśnie na początku roku jeszcze jakoś jak um, siedziałam na zasiłku dla bezrobotnych, to kupiłam sobie tą bluzkę w lumpie za całe dwanaście złotych z River Island. I co? Przyszedł COVID i żadnych imprez nie ma. Ale za to ta sukienka, słuchajcie, to jest sukienka, którą ja mam lat jedenaście. jedenaście? Czy nawet dłużej? jedenaście albo dwanaście lat. I wiecie co? Ja jej dalej nie wyrzucam. Nie wiem, czy ja się w nią zmieszczę teraz jeszcze. Ale, ale jeszcze ją zostawię, yy, chociaż tutaj ona już jest troszeczkę podniszczona. Myślę, że po prostu w tym roku już taki ten sezon zimowy to będzie jej ostatni. E, no ta spódniczka to też już nie jest na moją figurę w chwili obecnej. No nie, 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 nie.
To są nowe dżinsy, które miałam ubrane raz, dwa razy. I niestety, ale są za małe. Dupa urosła dużo za dużo niestety, ale no mówię, od stycznia się biorę i jeżeli będzie mi dane, to pójdę do jakiegoś dietetyka, żeby mi ułożył, ułożył, ułożyła inną dietę niż miałam ostatnio, bo próbowałam wrócić do tej, co byłam ostatnio, czyli ostatnio rok temu, a w sumie prawie już dwa, ee, bo już po prostu na nią patrzeć nie <laughs> mogę, więc spróbuję. Chyba. No dobra, chociaż dwie półki mamy ogarnięte. Dobra, na chwilę to będzie tyle. Zobaczymy później, czy mi się będzie chciało, ale wątpię. Oh. Możecie zobaczyć, jak mocno wieje na dworze. Masakra.
Znowu mi się świeci, że chcę płynu do spryskiwaczy. Golf. Dopiero co ci wlewałam, daj spokój. Dobra, moi drodzy, jadę do miasta po raz kolejny z uwagi na fakt, że yy, stałam, byłam z mamą przed chwilą w mieście. Yy, I wyobraźcie sobie, że byłam właśnie przed chwilą z mamą w mieście i stałam na takim parkingu pod drzewem i tak mi obsrały ptaki ten moje biedne auto, że muszę jechać i je umyć, bo naprawdę jest całe, całe, dosłownie całe obsrane do kupy. Słuchajcie, nasze małe miasto po prostu jest tak wiecznie zakorkowane. To jest po prostu głowa mała. No nie cierpię jeździć o takich godzinach do miasta. Jest piętnasta trzydzieści dwa. Ale musiałam. Musiałam, bo chcę najpierw zrobić wszystkie inne pierdoły, które będą mnie rozpraszały. Jak wrócę do domu, to zabiorę się za sprzątanie. Tak, żeby mieć jutro spokój. Oby. Dobra, przyjechałam umyć tego mojego autka, bo jak widzicie, cały jest taki, cały jest obsrany. Dobra, myjemy. Szło. Ruszyło. Ach. Dobra. Gofercito umyty, opłukany z tego gówna. Dobra. A! Jedziemy do domu, Bartek koń-, skończył też pracę. A akurat... O Jezu, może będziemy wyjeżdżać tak samo, bo w sumie niedaleko ma pracę. Ale... O! Lecimy do domu, bo lecimy ogarniać chałupkę, bo jutro chcę robić coś fajnego. Dobra. Lecimy. Powiem wam tak, że jest pięć stopni, więc nie jest wcale tak zimno. Rano było zdecydowanie zimniej i zdecydowanie rano wiał mocny wiatr, a teraz się uspokoiło i jest okej.
To będę musiał przełożyć.
Ryba. Nie zgadłam, co to jest. A?
No tak brzydko w tym, bo jak chcesz to gdzieś rzucać, to w worku bardzo brzydko.
Zaskoczyłam Bartusia.
To lepiej bez worka.
No trudno, no. Dopiero co przyjechałeś z tą rybką, więc no co zrobisz?
Mogę wyjąć ją z worka, może zacząć jeszcze raz.
<laughs> Dobra. Ale w końcu Bartuś po moich usilnych prośbach przywiózł kartę drugą. Jej!
Artuś poszedł po wiertareczkę, więc będziemy dzisiaj e, wieszać tutaj obrazki. Ale musiałam przebrać bluzkę, bo mi było strasznie gorąco w tamtej bluzie Rudolfa. Wzięłam się za sprzątanie, tak jak mówiłam już wcześniej, biorę się za sprzątanie, tak żebym jutro mogła robić coś innego.
Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszego vlogmasa. E, widzieliście, jak troszeczkę sprzątam. Sprzątałam łazienkę, przedpokój i teraz jeszcze biorę się za e, sypialnię, ale tam mam niedużo do posprzątania. I ogarnę jeszcze tutaj z deczka salon. Tak naprawdę nie zostało mi tutaj dużo. Jutro będę miała tak naprawdę fajrant. Poprasuję resztę ubrań i będę miała spokojną sobotę przed telewizorem. Chyba. Także tak, dziękuję bardzo za oglądanie. Do następnego.